Jesteśmy w mojej pracowni i serdecznie zapraszam do zobaczenia, jak tu wygląda. Tutaj jest pierwszy pokój pracy, w którym można zobaczyć większość makiet projektów, nad jakich pracowaliśmy, a także osoby, które pracują obecnie nad projektami, chociaż dzisiaj, jak widać, jest dość pusto z różnych przyczyn, ale generalnie jest to pierwsze miejsce, w którym pracujemy. Tu jest praca Ferdynanda Szypuły, mojego wujka, nieżyjącego już niestety, znanego śląskiego artysty grafika, który przez wiele lat też tutaj działał na naszym śląskim, tutaj w środowisku artystycznym, i to jest jakby tutaj jego praca, którą dostałam i bardzo się cieszę, że możemy tutaj jakby oglądać tę jego pracę. Tutaj są stanowiska, gdzie właśnie powstają te modele, które później pokazujemy klientom, bo generalnie dla nas makieta jest ogromnie ważną częścią całego procesu projektowego.
Widzę charakterystyczne lampy, które mi się kojarzą właśnie z pracą architekta. Czy to przypadek, że właśnie tak jest troszeczkę retro?
Lampy były wybierane pod kątem też i estetyki, a one są takie dość ponadczasowe, więc tak jak pani zauważyła, kojarzą się szczególnie z konkretnym rodzajem zawodu i tak to właśnie tutaj jest. Tutaj mamy pokój spotkań, gdzie spotykamy się z klientami, omawiając kolejne etapy pracy nad projektami razem z planszami, które pokazują już czy to zrealizowane, czy na etapie projektu opracowywane prace. No i co mogę powiedzieć, że pierwotnie, ponieważ ten lokal był pierwotnie mieszkaniem, zresztą mojego serdecznego znajomego, dla którego robiliśmy projekt przeróbki tego mieszkania, no tutaj mieściła się akurat sypialnia, tak? Także niewielka ilość jakby zmian spowodowała, że można to było przerobić na biuro i mnóstwo rzeczy, właściwie większość tego, co było przerabiane pod kątem tego mieszkania wcześniejszego, tutaj została. Obraz, który widzimy tutaj na ścianie, jest mi szczególnie bliski, ponieważ jest prezentem grupy moich przyjaciół. Podarowała mi z okazji wyróżnienia w konkursie Miesa van der Rohe, najważniejszego europejskiego konkursu architektonicznego, który otrzymałam kilka lat temu. I wisi tutaj nie bez powodu, ponieważ Jest, mam nadzieję, też takim czynnikiem wpływającym na kreatywność i rozmowy, jakie tutaj przeprowadzamy.
To jest makieta waszego najnowszego projektu, waszego dziecka. I co ciekawe, zanim zapytam się, co to będzie, to jest projekt wspólny.
Tak, to jest ostatni bardzo ważny dla nas projekt kortów dla Akademii Wychowania Fizycznego w Katowicach, które opracowaliśmy razem z biurem Bartka Nawrockiego i Marcina Jojko, z którym razem od czasu do czasu popełniamy wspólnie projekty i to jest właśnie ostatnia nasza wspólna praca, z której jesteśmy szalenie dumni i trzymamy mocno kciuki za to, żeby realizacja jakby dopełniła się, bo i jest bramą wjazdu na teren Akademii, ale też wjazdu do miasta.
Powiedzmy, co to w zasadzie będzie, kiedy będzie i co oznaczają poszczególne elementy.
Tutaj mamy ulicę Mikołowską z tej strony, więc jest to główny wjazd na teren AWF-u, a korty obecnie tam też się mieszczą, są nieużytkowane i tutaj właśnie celem było wytworzenie przestrzeni, która będzie zawierała i korty kryte, ale też wykombinowaliśmy trzy dodatkowe pola, które znajdują się właśnie tutaj na dachu, czyli są to te korty odkryte. I co jest fajnego, że aby zachować wszystkie, spełnić wszystkie normy, zachować warunki techniczne i zapisy w planie, budynek cały jest wkopany w ziemię na głębokość ponad 5 metrów, w wyniku czego część z nich znajduje się właśnie pod ziemią, w cudzysłowie pod ziemią, bo oczywiście są to przestrzenie doświetlone, ale też dzięki temu ten budynek stał się praktycznie budynkiem pasywnym, ponieważ to zagłębienie w ziemi powoduje, że nie ma tylu strat ciepła, a latem nie wymaga on takiego chłodzenia jak budynki, które są całkowicie odkryte. Więc tutaj trzymamy mocno kciuki za to, żeby ta realizacja ruszyła i no, przynosiła jakby chlubę i Akademii, i miastu.